Michał Adamiec, rolnik ze wsi Saki w powiecie hajnowskim. Gospodaruje na trzech zaledwie hektarach nie najlepszej ziemi, ale plony, jakie osiąga, należą do najwyższych. Na co dzień można go spotkać w międzykółkowej bazie maszynowej, której jest kierownikiem. Sprawdza maszyny, organizuje pracę, wydaje polecenia. Często sam musi zakasać rękawy. Michał Adamiec ma lat czterdzieści cztery i zwyczajny życiorys. W tej wsi się urodził, tu chce pozostać. Walczył na frontach drugiej wojny światowej w Armii Radzieckiej i Polskiej, uciekł z obozu jeńców, zdobywał Warszawę. Po wojnie czas jakiś musiał jeszcze walczyć z niedobitkami proroków wolnej tylko dla nich ojczyzny. Na tym terenie grasowały bandy łupaszków i młotów. Do swojej wsi Adamiec wrócił w stopniu podporucznika. Od kilku lat jest członkiem gminnego i powiatowego komitetu partii. Delegatem jest również Michał Adamiec.